Witam serdecznie, moi drodzy Państwo. Dziś zapraszam Was na top 10 najgorszych placów zabaw w Krakowie.
You have stolen my dreams and my childhood.
Numer 10. Plac zabaw na ulicy Wyspiańskiego pomiędzy Azorami, Trzydziestoleciem a Krowodrzą. Samotna wyspa z jedną zabaweczką oraz ławeczką zwieńczona piękną palmą. Pomiędzy torami a wjazdem do garażu i drogą okalającą osiedle. Czy może być piękniej? Plac, choć bardzo ubogi i jak widać deweloper nie wysilił się zbytnio, to jednak, jak zapewniają mnie widzowie, nie jest taki zły. Okazuje się, że dla dzieci główną atrakcją tego uroczego przybytku nie jest drabinko zjeżdżalnia, palma czy choćby nawet kosz widmo. O nie! Największą frajdę dzieciaczkom sprawiają przejeżdżające tamtędy pociągi, które wypatrują spod palmy. Cóż, miejmy nadzieję, że pod tą palemką popijają co najwyżej gerberki. Miejsce dziewiąte. Tym razem samotny konik na dalekich peryferiach miasta, na Złocieniu, przy ulicy Domagały. Jak widzicie Państwo na zdjęciach, jedyną atrakcją dla nabywców mieszkań, którzy postanowili wziąć ciężko oprocentowany kredyt i spłacać go przez następne 30 lat, jest bidny konik.
Congratulations, you played yourself.
Ten niestrudzony, sprężynowy konik ciężko pracował przez te wszystkie lata dla swoich mieszkańców, aż ci w końcu wzięli sprawę w swoje ręce. W 2024 na tej ulicy powstał duży, linearny park. Cała inwestycja została zrealizowana dzięki mieszkańcom, którzy zgłosili ją i zagłosowali za nią w budżecie obywatelskim. I właśnie dzięki nim nasz samotny przyjaciel ma już wiele towarzystwa i nie musi sam dźwigać wszystkiego na własnych barkach. Teraz został już tylko symbolem walki kredytobiorców o lepsze jutro.
Wait a minute. How did this happen?
Gdzieś na obrzeżach naszego pięknego miasta, tam gdzie coraz mocniej zdają się wdzierać suburbia, znajduje się ulica Glogera. I to właśnie to osiedle widnieje na miejscu ósmym. Mieszkańcy peryferii nie mają zbytniego szczęścia do placów zabaw. To, co widzicie, to właśnie taki przykład. Tak, moi drodzy Państwo, te dwie zabawki. A skąd wiem, że to nie tylko dwie zabawki kupione przez wkurzonych mieszkańców, a cały plac zabaw? Bo ktoś postanowił, że tak wielki ogród zabaw powinien mieć swój regulamin. Tak na wszelki wypadek, jakby dzieci nie wiedziały, jak użyć zjeżdżalni. No cóż, może mieszkania były drogie, ale za to przynajmniej plac zabaw jest chuj. Jednak to nie wszystko. Dwa bloki dalej znajduje się kolejny wspaniały plac. Tym razem troszkę piasku, dwie bramki i ostrzeżenia o przepisach sanitarnych. Doprawdy, cudowny ten twór. Nie wiem, kto jest autorem, ale zapewne jest z siebie dumny.
No nie.
Miejsce siódme. Huśtawka przy ulicy Fredry. Na krakowskich Łagiewnikach, pomiędzy dwoma budynkami, niedaleko posiadłości byłego prezydenta Jacka Majchrowskiego, jakby w kontrze do niej, stoi niezwykle uboga atrakcja dla dzieci. W sąsiedztwie śmietników oraz trzech ławek znajduje się nie pierwszej młodości huśtawka. Jest ona na tyle bidna, że nawet nikt już nie pamięta o tym, że wypadałoby pod nią dołożyć nieco więcej piasku, co by dzieciaczki nie spadły z wysoka, a ktoś w końcu spadnie na pewno, bo ona już się łamie? Spod siedziska wystaje jakaś pęknięta część, zresztą już chyba od dawna, ale kto by się tam przejmował, najwyżej wystrzelimy jakiegoś kaszojada w kosmos. Ale w tym wszystkim na pewno jest jakaś korzyść. Te dziesiątki tysięcy pielgrzymów, które przyjeżdżają do pobliskiego sanktuarium, na pewno jak widzą nasze place, to wrzucają więcej na place.
Are you serious right now, bro?
Miejsce szóste. Elektryczna chata przy Gustawa Morcinka. Gdzieś daleko za Krakowem, daleko za Hutą znajduje się ulica Gustawa Morcinka. Przy właśnie tej ulicy znajduje się inwestycja, która ma dosyć nietypowy plac zabaw. Elektryczna chatka, bo o niej mowa, to ogródek dla dzieci składający się z dwóch leżaków oraz zadaszonej chatki dla dzieci, w której oprócz obowiązkowego regulaminu znajdziemy także ładowarkę USB, ale wiecie, nie taką zwykłą ładowarkę USB, o nie, taką na panele solarne.
I'm not even mad. That's amazing.
Tak, moi drodzy Państwo, dobrze słyszycie, ładowarkę na USB w ogródku dla dzieci. Projektant tego jakże cudownego placu pomyślał o wszystkim. Chatka od strony północnej zakryta jest pleksji, co by pociechy na infekcje się nie narażały. W środku jest oświetlenie LED na baterie słoneczne, no i przede wszystkim wymieniona już wcześniej ładowarka. I wiecie jak jest, no ja nie uważam, że każde dziecko ma uprawiać sport, biegać, kopać w piłkę, no ale jednak gdzieś tam czasem musi wyjść na świeże powietrze, poszaleć, pobawić się. No i wiecie, jak ma siedzieć przy USB, przy tablecie, to przecież lepiej niech zostanie w domu niż w tej brudnej chatce, do której pewnie sikają koty. No chyba że chodzi o to, wiecie, że rodzice przychodzą, spotykają się z sąsiadami, a dzieci mają z głowy, bo siedzą spokojnie w tej chatce na tablecie, nic nie robią, nie szaleją, nie trzeba pilnować, a rodzice w tym czasie, wiecie, na leżaczkach i wiadomo co. Takie tam spotkanie sąsiedzkie.
If you know what I mean.
No bo przecież patrzcie, przecież na tym placu zabaw nie ma ani jednej złamanej huśtawki, ani jednej rozwalonej zjeżdżalni, ani nawet Piaseczku trochę, żeby te dzieci się tam, wiecie, łopateczkami poprzerzucały. Nie ma kompletnie nic, są za to dwa piękne leżaki do wylegiwania się. Myślę, że gdyby to był projekt semestralny, to student, który go zrobił, dostałby zakaz studiowania. I naprawdę nie wiem, co ktoś miał w głowie, projektując taki plac zabaw. No i w ten właśnie sposób zbliżyliśmy się do półmetka naszego wspaniałego rankingu.
I'm tired, boss.
A na piątym miejscu z kolei tak zwane stopniowanie przyjemności, czyli plac zabaw znajdujący się na osiedlu pod wysokim napięciem z mojego poprzedniego rankingu o patodeweloperce. Jest to plac należący do jakiegoś tam publicznego przedszkola czy innego żłobka. Tak, dobrze słyszycie, publicznego, czyli takiego, które istnieje dzięki współpracy z miastem, co zresztą widać na budynku. Ogródek ten, choć ma 3 czy 4 zabawki i to w całkiem niezłym stanie, posiada kilka innych małych mankamentów. Bezpośrednia bliskość do jednych z najbardziej ruchliwych dróg w mieście, a nawet położenie poniżej ich. Także jak ktoś by się dobrze rozpędził, to pewnie dałby radę zaparkować bezpośrednio na placyku. To jednak nie jest najgorsze. Plac zabaw zbudowany jest w taki sposób, że pomiędzy zabawkami znajdują się swego rodzaju betonowe stopnie. Stopnie te nie są w żaden sposób zabezpieczone, a jeżeli weźmiemy pod uwagę koordynację ruchową małych dzieci oraz ich nieposkromioną energię, to chyba wiemy, do czego może dojść. Aż dziw, że ktoś na to pozwala, choć nie dziwota, że właśnie na tym osiedlu. Można więc powiedzieć, że tutaj mieszkańcy są na podwójnym prądzie. Jedno napięcie od linii biegnących przed oknami, a drugie od tego, czy nasze pociechy ubrały kask, bawiąc się w żłobku. Miejsce czwarte. Dzieci uspokajające ruch, czy jak ktoś woli, wersja beta symulatora PTSD.
You gotta be kidding.
Na pewno każdy z Was kojarzy te takie mijanki na drodze, które powodują, że dwa auta nie mieszczą się na jezdni i trzeba się mijać, tak żeby jechać takim małym slalomikiem, zygzakiem, aby właśnie spowolnić ruch, teoretycznie zwiększyć bezpieczeństwo. No właśnie. Jeden z deweloperów chyba pomyślał, że do tego celu wykorzysta dzieci. Przy Alei 29 listopada, jakieś 50 metrów obok patodeweloperki z poprzedniego rankingu, znajduje się budynek z równie dogodnym położeniem. Z jednej strony cmentarz, z drugiej strony główna miejska arteria, z trzeciej strony tory kolejowe, a z czwartej stacja benzynowa i myjnia. No po prostu żyć nie umierać. To właśnie u stóp tego molocha znajduje się Dzieciospowalniacz. Jak widzicie, ogródek, choć nie brzydki, oczywiście jeżeli by nie liczyć tysiąca kopców krecich, znajduje się pomiędzy murem zaporowym a ulicą. Jakby nie patrzeć, nie jest to najbardziej dogodne miejsce dla dzieci. Ba, nie jest ono nawet najbardziej dogodne dla dorosłych, bo nie jest to zbyt komfortowe, kiedy siedzisz i z dwóch stron widzisz jadące na ciebie samochody. Trochę traumatyczne przeżycie. Można powiedzieć taki Karmagedon IRL.
How dare you?
Dlaczego deweloper wymyślił plac w takim miejscu? Czy dzieciospowalniacze to jakiś nowy trend na deweloperskiej mapie miasta? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy takie właśnie dzieciospowalniacze stoją u Was na osiedlu, czy jest to jakaś nowość. Miejsce trzecie. Spacerniak na Kazimierzu. I tu chciałbym zapytać po pierwsze, po co? Dla kogo to? Przecież miejscy aktywiści z Majchrowskim i za rękę z miejskimi urzędnikami załatwili tak, że na Kazimierzu już niewiele osób mieszka, bardzo mało, także nie wiem, kto tam się bawi. Jeżeli wy wiecie, no to piszcie w komentarzach. Mimo to Spacerniak to jednak najbardziej znany plac zabaw w Krakowie. Znajduje się on w historycznej dzielnicy Krakowa, na Kazimierzu. Powstał na dzierżawionej przez dewelopera działce, kiedy ten wybudował hotel. Wcześniej tutaj również znajdował się plac zabaw. Mieszkańcy od razu zaczęli porównywać go do wybiegu dla psów oraz więziennego spacerniaka. Trudno się z tym nie zgodzić. Plac zabaw otoczony jest z każdej strony kratami. Dodatkowo po jednej stronie szarą ścianą, kojarzącą się raczej z aresztem śledczym, aniżeli miejscem dla dzieci.
Siemanko. Skąd jesteś?
Dodatkowo zamykany jest on na furtkę i otwierany o danych godzinach. Jednak jak widzicie, nie jest to zbytnio przestrzegane przez dzierżawcę. Można powiedzieć, kłopot z głowy. Furtka zamknięta, to i nie trzeba się martwić o sprzęty. Czy działają, czy nie. Czy ktoś coś sobie zrobi, czy nie. No po prostu wszystko git. Warto jednak przyznać, że w porównaniu do reszty placy z parkingu, ten ma praktycznie wszystko. Kratki, ściany, zamykaną furtkę. No brakuje tylko wieżyczki ze strażnikiem. Z kolei na miejscu drugim ulica Drukarska i śmietnikowy plac zabaw na Ruczaju. Ruczaj to osiedle, o którym było niezwykle głośno jakieś 10-15 lat temu. Osiedle, które swój rozkwit przeżywało w momencie tak naprawdę boomu kredytowo-frankowego. Wtedy najbardziej się rozrastało, a chwilę później opisywano go jako jedno z najgorszych osiedli w Europie, jak tutaj ci wiecie, ci wszyscy urbaniści przyjeżdżali i mówi tyle betonu, wola Boga, żadnego układu i w ogóle. Ludziom to jednak nie przeszkadzało, więc ciągle brali kredyty i inwestowali swoje środki w mieszkania. Niestety, deweloperzy z kolei nie inwestowali ich w infrastrukturę. Przykładem tego może być ten cudowny plac zabaw przy ulicy Drukarskiej 8. Tutaj nic nie pasuje. Jest mały, bezpośrednio przy parkingu, ma niewiele zabawek, chyba najbrzydszy zieleniec i nie zachęca swoim wyglądem.
Jednak to nie największe problemy. Ogródek ten bowiem stoi w bezpośrednim sąsiedztwie kosza na śmieci. I to tak blisko, że bliżej już by się chyba nie dało. Musiałby, nie wiem, stanąć zamiast karuzeli. I wiecie, jest to na bank higieniczne, kiedy w lecie dzieci się bawią, śmigają sobie tam w tym ogródku, a obok rozkładają się właśnie śmieci i gryzonie biją się o żarcie. Zabawa gwarantowana, oczywiście o ile jesteś szczurem albo bakterią. Ale wiecie, odpady to nie koniec problemów tego uroczego placu zabaw. Karuzela znajdująca się na placu jest skrzywiona, jakby była co najmniej po kilku głębszych, a na dodatek na środku znajduje się hydrant? Po co? Nie mam zielonego pojęcia. To jednak dalej nie wszystko. Tuż przy hydrancie znajduje się coś, co chyba ma być piaskownicą. Taką pół metra na pół. Nie wiem, co to może być, ale może chodzi o to, że jak biegające dziecko wbiegnie w niezabezpieczony w żaden sposób hydrant, to co? Od razu do piachu? Nie mam zielonego pojęcia, ale jak wy macie to, dajcie znać w komentarzach. Trzeba jednak docenić kreatywność inwestora, który pozbył się problemu, wieszając tabliczkę, że z placu korzystasz na własną odpowiedzialność. Nie no, panie drogi, jak tak, to teraz wszystko sikalafon.
Będzie elegancko, sikalafon.
I tak właśnie przechodzimy do miejsca pierwszego, ale zanim wam je pokażę, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, aby oglądać więcej takich pięknych rankingów. A na miejscu pierwszym absolutny majstersztyk, król krakowskich placów zabaw, tak zwana smażalnia kaszojada pospolitego. Tu dzieci nie tyle się bawią, co toczą heroiczną walkę o przetrwanie. Pomiędzy osiedlem dywizjonu 303 a drugiego pułku na dawnym pasie startowym, a obecnie parkingu, znajduje się plac zabaw. I tak, nie jest to żadna pomyłka. Ten plac zabaw jest centralnie pośrodku asfaltu, bez ani jednego drzewa, które mogłoby tam dawać cień. Ten ogródek z każdej strony otacza nie tylko asfalt, ale także ogromne bloki. Temperatura w lecie tam myślę, że spokojnie może osiągać 50 stopni, co zresztą zdaje się być widać po złuszczonej farbie na zabawkach. Jakby tego było mało, drewniane atrakcje są tak poniszczone, że stwarzają realne zagrożenie dla przebywających tam dzieci. Przy huśtawkach znajdują się ogromne dziury. Oczywiście przy tych huśtawkach, które jeszcze działają, bo nie wszystkie miały takie szczęście.
Teren ten z powietrza wygląda dosłownie jak powierzchnia księżyca, poobijana przez komety. Tyle, że tu tymi kometami były pewnie nieszczęsne dzieciaczki, które przypadkowo trafiły na ten plac zabaw.
This is fine.
Tutaj nie ma dosłownie niczego. Bezpiecznych działających zabawek, zieleni, spokoju, czy nawet ładnego widoku. Wszędzie widzimy tylko beton i beton, wymieszany z tysiącem zaparkowanych tam aut. Można śmiało stwierdzić, ten plac ma swój mikroklimat. Tyle, że nieco piekielny. Także jeżeli wasze potomstwo was kiedyś wkurzy, nie ma co go karać czy straszyć. Weźcie go po prostu na ten plac zabaw i powiedzcie, że przeprowadzicie się w okolice. Gwarantuję, że odechce mu się wybryków. Oczywiście, jeżeli nie chcecie mieć problemów z opieką społeczną, proponuję to zrobić raczej wiosną lub jesienią, co by się nie spiec za bardzo. Także dzisiaj na pierwszym miejscu zdecydowanie smażalnia kaszojada Pospolitego, która moim zdaniem jest zdecydowanie najgorszym placem zabaw, na który można trafić. Tak zwane dziecięce piekło, które lepiej omijać szerokim łukiem. Cóż, jak widać, zdanie kto mieszka w Krakowie, ten w cyrku się nie śmieje, nabiera tutaj szczególnej wartości. Także moi drodzy, to na dzisiaj wszystko i bardzo dziękuję Wam, że byliście ze mną. Także nie zapomnijcie polajkować, jeżeli Wam się film podobał, zasubskrybować po więcej takich treści i jeżeli chcielibyście zobaczyć jakiś ranking czy cokolwiek innego, piszcie w komentarzach, wszystkie czytam i do następnego.